Dzień dobry. Dzisiejszy poranek na przeważającym obszarze kraju przyniósł pochmurną pogodę, no ale w wielu miejscach utrzymywały się jeszcze mgły. Jak one długo z nami pozostaną, o tym już teraz Milena Rostkowska Galant. Witam serdecznie. No i mapa za mną daje niewiele nadziei na pogodne niebo, bo to pojawi się nad Tatrami oraz miejscami w zachodniej części kraju. Poza tym zachmurzenie całkowite, mgły, jak widać, powinny już nas opuszczać, a temperatura od dwóch stopni na północnym wschodzie i jednego stopnia w Łodzi do sześciu stopni w północno-zachodniej Polsce. Wiatr słaby i umiarkowany, a nadchodząca noc pochmurna, w wielu miejscach mglista. Natomiast deszczowe chmury pojawią się w rejonie Krakowa i Wrocławia. Najchłodniej na zachodzie oraz w górach minus trzy, minus dwa stopnie. Najwyższa temperatura w głębi kraju oraz na południowym wschodzie trzy stopnie. Wiatr słaby i umiarkowany. Na południowym wschodzie wiatr będzie słaby i tu chwilami wręcz będzie bezwietrznie. Sprawdzamy, co czeka nas jutro. No i od razu e, zacznijmy od północnego wschodu Polski, gdzie przez większą część dnia mogą utrzymywać się mgły. Generalnie zachmurzenie całkowite. Nieśmiałe przejaśnienia w ciągu dnia będą pojawiać się na południu oraz na północnym zachodzie. No i tylko Zakopane z piękną pogodą. Deszczowych chmur spodziewamy się w Gdańsku, a temperatura do siedmiu stopni. Czy w kolejnych dniach widać zimę? No jeśli chodzi o środę, to absolutnie nie. Coraz więcej pogodnego nieba bez opadów, a temperatura od trzech do ośmiu stopni. Czwartek w centralnej i południowo-wschodniej Polsce przyniesie piękną, słoneczną pogodę. Chwilami będzie wręcz bezchmurnie, a temperatura nawet do dziewięciu stopni. Piątek na północnym wschodzie z mgłami, a na północnym zachodzie deszcz, temperatura do ośmiu stopni. Sobota bez opadów, najwięcej słońca na południu, a w niedzielę piękna, słoneczna pogoda już w całym kraju. Na termometrach od trzech do siedmiu stopni. Na koniec sprawdzamy jakość powietrza. Tak raport smogowy wygląda w tym momencie. Tu, gdzie żółty kolor jest w tym momencie najgorzej, a aktualne dane na ten temat znajdą Państwo w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.